Cześć, w ten piątkowy poranek mam dla Was taki krótki film informujący o tym, co się zmieni w wersji 1.03.02 Tekkena, która pojawi się u nas 16 kwietnia o godzinie 4 rano. Potem będzie kilka godzin przerwy serwisowej na serwerach i online nie będzie działał, ale co się zmieni właśnie w Tekkenie 8? Będą to głównie poprawki błędów, które pojawiły się w wersji 1.03.01 na początku kwietnia. I tutaj macie oczywiście na ekranie tę listę. Ja przez nią szybko przejdę. Mieliśmy taki problem, że w niektórych sytuacjach Rage Arty i Heatbursty, kiedy były aktywowane, mieliśmy takiego Cinematic Freeza, postać przeciwnika mogła się ruszać, bo na przykład robiła rzut na kucniętego, tam jakoś recovery się skracało, były dziwne zachowania, ale to powinno zostać już naprawione. To jest, zdaje się, błąd, który był już wcześniej w Tekkenie, ale jakoś tak gracze mocniej zwrócili na to uwagę właśnie niedawno. Natomiast błędem, który pojawił się właśnie w tym ostatnim patchu, było coś takiego, że kiedy chcieliśmy zrobić na ścianie tornado i zrobiliśmy je na wprost, ok, wrzucało na ścianę. Natomiast jeśli robiliśmy pod lekkim kątem, to tornado nie wrzucało przeciwnika na ścianę, tylko wywoływało efekt tornado taki standardowy bez wall splata, więc niektóre postacie, czy w zasadzie wiele postaci miało problem z tym, żeby zrobić tam odpowiednie combo. I ta zmiana została cofnięta, a z czego ona wynikała? Z tego, że w niektórych sytuacjach, kiedy wykonywało się rage arty po tornado przy ścianie, postacie jakoś zamieniały się, ich kolizje nie były dobrze przeliczane, ale ta zmiana, którą wprowadzili, nie poszła po myśli twórców i tak się coś popsuło, więc na razie ją cofają. Zobaczymy, czy w przyszłości ten problem z rage artami naprawią. To, co jest tutaj w tym patchu najważniejsze oczywiście, to jest WR3 Azuceny. Ten cios został zmieniony w poprzednim patchu, tak żeby zostać znerfionym, ale przez to, że twórcy nie przyjrzeli się temu zbyt dokładnie, wyszło w sumie na to, że cios został zbuffowany, dlatego że Azucena, kiedy została wysidestepowana, to już nie mogła zrobić kontynuacji po WR3, ale to, że pędziła przed siebie przy tym WR3, ta prędkość, którą miała w trakcie wykonywania WR3, sprawiła, że postać leciała bardzo, bardzo daleko, w związku z czym nawet po sidestepie bardzo ciężko było ją ukarać, w przeciwieństwie do sytuacji poprzedniej, kiedy robiła WR3-2. I twórcy postanowili zaradzić temu w ten sposób, że przedłużyli recovery Azuceny o 5 klatek w sytuacji, kiedy whiffuje WR3 właśnie, a dodatkowo nie porusza się aż tak bardzo do przodu jak do tej pory. Będziemy musieli poczekać na to, jak faktycznie to będzie wyglądało w grze, no bo na razie mamy tylko opis. Miejmy nadzieję, że faktycznie WR3 2, czy w zasadzie konkretnie samo WR3 zostanie już tak znerfione, że będzie bardzo mało użyteczne. No ale zobaczymy, jak wyjdzie w praniu w najbliższy wtorek. Zmiany u Eddiego, czyli u nowej postaci, która pojawiła się na początku kwietnia w Tekkenie 8. U niego było tak, czy jest, bo w momencie, kiedy nagrywam te słowa, patcha jeszcze nie ma. W niektórych sytuacjach on może wykonać heat dasha wtedy, kiedy whiffnie jakiś ciosem, co oczywiście nie powinno mieć miejsca, dlatego że heat dash powinien być wykonywany tylko na trafieniu lub na bloku. Według tego, co tutaj piszą twórcy, były też takie sytuacje, że czasem ten heat dash był wykonywany w sytuacjach, kiedy nie powinien być wykonywany. Nie znam tutaj konkretów, ale widocznie coś było na rzeczy. Zmodyfikowano też, czy poprawiono inputy u Eddiego właśnie, które sprawiały, że czasem przypadkowo wychodził dash do przodu lub backdash. Ten patch jest dość mały, ten filmik jest dość krótki, więc pora na ostatnią zmianę z Zafina. Tam pojawił się niedawno jakiś błąd z animacją, który sprawił, że jej backdash był gorszy niż do tej pory. Deweloperzy cofnęli tę zmianę, która była zmianą niezamierzoną i wygląda na to, że we wtorek backdash Zafiny powróci do tego, co było w wersji 1.02.01. To wszystko w tym filmie, to wszystko jeśli chodzi o te zmiany, które tutaj Bandai Namco nam opisało. Czy będzie ich więcej, będą jakieś, które nie zostały podane tutaj na liście, nie wiem. Dla mnie najdziwniejsze jest w tym wszystkim to, że brakuje informacji o poprawce do przebijania podłogi czy ściany, ogólnie stage hazardów. To jest coś, co zostało zepsute w patchu 1.03.01 i tak w skrócie, <laughs> bo to jest ogólnie bardzo skomplikowane, dlaczego to się dzieje. To polega na tym, że jeśli wstajemy z przyciskiem góra i wykonamy cios bodajże między 10 a 14 klatką naszej animacji, to gra z jakiegoś powodu blokuje możliwość wykonania właśnie z tych stage hazardów i nie wiadomo, dlaczego to w ogóle weszło do gry, dlaczego taki błąd pojawił się w ostatnim patchu, ale jak widać na razie twórcy chyba mają z tym problem, dlatego że nie potrafią tego zaadresować, a przynajmniej nie chcą tego zrobić w tym najbliższym patchu. I wygląda na to, że w ten sposób będą właśnie grali zawodnicy na EVO Japan. Dla przypomnienia 27-29 kwietnia to będzie właśnie EVO Japan. Trochę mnie to martwi, dlatego że No, ta sytuacja jest oczywiście błędem, więc gracze będą się musieli dostosować do tego, ale zobaczymy, jak wyjdzie. Może Bandai Namco zaskoczy i tutaj w międzyczasie pojawi się jakiś inny patch, który to naprawi, a jeśli nie, no to na kolejną większą oczywiście łatkę, dlatego że spodziewamy się większej liczby zmian balansowych. Tutaj będziemy musieli czekać aż do maja. Dajcie proszę znać, co myślicie o tych zmianach, a ja się tymczasem żegnam. Dzięki, do następnego, cześć.